Siemaneczko, tutaj Mleczko. Dzisiaj gramy znowu w Piggy. Part 2.
Dokładnie, z Gałciem oczywiście.
Z Gałciem oczywiście, no nie mogło być z Gałciem, no musi być z Gałciem. Play klikajmy.
Znowu zapomniałeś napisać jakiś subskrypcji,
O, pa! Swarm, dawaj swarm, szybko Joya i dawaj swarm. Cokolwiek to jest. Szybko! Ja chcę wiedzieć. Kliknij! Uff.
Nie! O!
Ja chcę...
Dobra.
O! Nie pokazało, kto jest Piggy.
O, no faktycznie. No to ciekawe.
O, jest karniwal w ogóle. A karniwala to nie wiedziałem.
Ja na pewno nie będę Piggy.
Ale o co chodzi ze Swarm?
Nie.
Swarm to jest po prostu bot i player, tylko że nie widzisz, kto jest playerem. O, ja nie jestem.
Ja też nie jestem. Dobra, subskrybujcie kanał Gałcio Games i Mleczko 2.
I Mleczko. To ty się tam zgliczuj, ja idę szybko się zgliczować po klucz, zanim się Piggy tu zrespi, bo ja oczywiście...
Dokładnie. Nie wiem, czy w poprzednim odcinku już pokazywałeś, ale pokażę widzom, jak się to robi.
Dobra. Szybko! No to już Piggy.
To już Piggy jest?
Nie, za chwilę będzie.
Aha.
I co? Zobaczmy. Jest player i bot? Piggy. Jest tylko bot?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, bo ten gościu, co jest...
Albo to jest infection, tylko że z botem.
Nie wiem. Ale swarm to po angielsku zamienianie.
Też nie wiem. Okej. Ja nie umiem angielskiego, ja zawsze jestem angielski.
No wiesz, no wiem, bo ty masz jedynki z angielskiego.
Ładnie.
Tu jest tylko deska, to nie.
Ja biorę deskę.
W sumie nie wiem, co to jest swarm, ale dobra. No bo swarm to jest jakby zamienianie, no to nie wiem. Że co, bot będzie się zamieniał po minucie w playera? Nie wiem.
Ja tam nie wiem. Ja tam nie wiem.
O, dobra. A zielony klucz został otwarty? Nie. O, bot idzie, weź mnie pilnuj. O, dobra. Dałam się zgliczować za pistolet za pierwszym razem. Speed, odpalamy speed.
O kurde. Bo dwie pigi? Ty dwie pigi są.
Dwie są? Dwie są?
Debil. Tak. Jak się przyspieszało?
A gdzie są te pigi?
Nie wiem, za mną chodzą. Jak się przyspiesza?
A no, rzeczywiście jest druga.
Jak się przyspiesza?
Dobra. No, musisz... Masz taki niebieski pasek po lewej stronie.
Piggy is gone.
To ja nie widzę tego wszystkiego po lewej.
O, masz deskę?
Tak.
No to chodź. Szybko! Weźmiemy ręcz, możemy uciekać już. Dobra, mam. A nie, nie mam. Nie, nie zebrałem tego.
Ja już mam ręcza.
Dobra, to chodź do wyjścia. O kurde, klaun tu jest. Chodź do wyjścia. Tylko ręcz jest potrzebny. No czemu ten klaun mnie zaczął gonić? Dajesz szybko, póki tu klauna robię.
No idę!
Bo ja tu klauna zabawiam, żeby mnie nie złapał.
Idę! O kurde, trzecia pigi.
Patrz.
Trzecia pił. Jestem, dobra. Już wyszedłem, ale jest trzecia pigi.
Ja też. Też wyszedłem. Udało mi się.
Trzecia higieny. Dobra, ile ja mam kasy? 300, o, 305.
Ja nie wiem, a w sumie sprawdzaj. Ja mam 440.
305.
Na co by to wydać?
Dobra. Co?
Na co by to wydać? Bunny, Zombie Piggy, Budgie, Soldier, Eli, Berry, Foxy, Doggy, Pony. A właśnie, skin w Book 2, bo są przecież jeszcze nowe skiny w Piggy Book 2.
Właśnie, ale tych skinów
Jezu, Markus jakiś, Dekoda, Tobi. Okej.
Pin, co to jest?
Felix to było, Delta jakaś, Mari było, Kamosi? Jakiś Spidella, jak pająk wydolna.
Wiem, widzę, ja na nią zbieram.
O, Twins, Twinsy są.
Chociaż to raczej nie gram.
Co tu mamy? Silzous jakiś i Kraxicorde.
To ja nie gram Pigi, to wiem, że nigdy tego nie uzbieram.
Dobra. Play.
Dobra. Play, no i co?
A!
No i nadal nie być.
Jeszcze ktoś gra? Nie. Dobra, game over.
Dobra.
Czyli z farm to jest chyba po prostu, że dodają inne pigi.
Dobra.
Tak, piggy bot.
O, chyba tak!
Czemu się podgłaśniasz? <laughs> Among Us! O, i to by było idealne miejsce.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie. Tak.
Micial, Kselokit, <laughs> Majka, Szczurek. O, to który teraz? Dawaj na... Może na House'a. Albo na galerię, dobra, może być galeria.
Serio, dawaj. No! Uff. Dobra, jest git.
Play. Infection. <laughs> O nie, jest głosowanie!
Nie. Uwaga.
O.
Jest! Ktoś zmienił zdanie. Jest. No, ja zmieniłem w ogóle.
Ja jestem twoim największym koszmarem.
A tego...
No.
Zobacz.
Co mam zobaczyć?
Nie wiem, próbowałem przez tam wielkie znaki jakieś.
Jestem Piggy. Jestem pingwinek. Jestem pingwin.
Okej, lecimy.
Uuu, aleluja.
Czemu ty cały czas mówisz aleluja? Było tak, żeby patrzeć.
Nie wiem. O, zrespiłem się już.
Bo był tam do...
Że co jest? <laughs>
A bez kitu, bo ty jesteś.
No już mówiłem, że ja jestem. Ej! Weź skombinuj młotek. Bo już ktoś się mi tu zgliczował tam.
Ja nie pamiętam, jak się kliczuje, ale wiem, że...
Załatw mi młotek.
Już, już, już. Dobra, mam.
Masz?
Nie, mam klucz niebieski.
Ja potrzebuję młotek, chyba że ona już zeszła. Nie, bo to bez sensu. Czemu ludzie zrobili, że można się gliczować?
Po co bym miała?
No podejdź mi. O, zabiłem ją!
O!
Udało mi się, bo ona podeszła za blisko drewna. Chodź tutaj!
Nie, dziękuję.
Teraz już cię mogę zabijać. Bo nie wiem, czy ktoś jeszcze jest, ale...
Help me, please. Peppa Pig.
Ślepy zaułek? Nie, nie ma ślepego zaułka. <laughs> Nie! No gin! O!
Yeah!
O, dwie osoby kolejne doszły. Ej, co jest? Ludzie jojają.
Dawaj.
Ludzie joinęli. Trzy osoby joinęły.
O! Raz.
Halo, no.
Nie, tylko jedna jest.
Ale dwóch zabiłem. Jak ciebie zabiłem, to już dwóch zabiłem.
Aha.
Teraz tylko ta, którą gonię. Czy ktoś jeszcze jest?
Czemu ona ma takie długie nogi?
Nie wiem, bo się zrobiła to. Ha!
Dobra, i to chyba wszystko.
Oh yeah!
Dobra, i dalej. Może teraz...
Ile mam? Miałem 440, teraz mam 475.
7. Wow, 7 kili miałeś.
O, 7 killi, wszyscy zginęli. <laughs>
To ja ci powiem, że chciał szkoda, że w tą Piggy da się grać na padzie.
No.
Bo ja bym chciał grać na padzie.
Ej, a jakby... A da się na VR?
No, tak.
Jakbyś tak zagrał na VR ze mną.
Ja chcę kupić sobie VR.
Takie grasz na VR... Którą teraz? A dawaj house'a.
Dobra, no dobra, hausa. No będę tylko VR.
I takie grasz na VR-ze i bierzesz jakiś kluczyk, ja jestem Piggy, nagle... Ty. O!
No wiem.
Ale tym razem nie wiem, dawaj mi... Dobra, niech będzie player. Jak będę drugi raz rząd, to ja nie wiem, co zrobię.
Rzędu.
Uwaga.
I kto?
Manie exe.
Manie ex, dobra.
<laughs> Czemu są...
Ej, dlaczego tam jest taki chłop?
No widzę, tam jest ten.
Widzisz, tam jest taki...
Nie wiem, jak się on nazywał. Ale tu są groby w ogóle, tych grobów to nie było.
Aha.
A może pójdziemy do tamtego chłopa? Chyba że on tylko jest w tej animacji tutaj.
Nie, no sprawdź, czy tam jest. Dawaj.
Ale to musisz się zgliczować poza mapę. To ja to robię.
Ja wiem, wiem.
Czekaj, gdzie tu się gliczowało? To się gliczowało w tym miejscu, czy w tym drugim? Nie, to chyba nie tutaj, tylko tutaj.
O, cyk. O jeny,
Kurde, szybko!
jak się gliczowało?
Normalnie, tylko że to nie za pierwszym razem. O, udało mi się!
A i co, że no teraz widzę ten...
No kucasz, oddalasz kamerkę i tak dalej.
No tak, no ale...
My jakby co, widzowie, nie oszukujemy, tylko idziemy zobaczyć, czy jest ten typek.
Tak, ale jak widzę już ten dom, co mam zrobić?
O, jest!
Się obrócić?
Jest ten typek tutaj. Jestem w nim.
Ej, co mam zrobić? Co mam zrobić, jak już widzę?
Masz obrócić kamerą i później przybliżyć kamerę.
O nie.
Piggy? O, widziałem ten. Czy ty zginąłeś?
Tak.
Bo ja właśnie... O, widzę pałkę przez ścianę.
<laughs> Dobra, to ja popatrzę, jak ty tam sobie grasz.
Patrz. Ale dobra, jak chcesz mnie obserwować, to zobacz, jest tutaj ten typek, patrz, można go zobaczyć z bliska, patrz.
Wiem, jaki on jest straszny.
Widzisz? On jest cały czarny. Ale ma takie oczy.
No, widzę.
O.
Wow.
Tylko ja zostałem?
No chyba tak. No weź zgnij. Wypadnij poza mapę.
Nie chcę.
No to jak teraz chcesz wejść?
Normalnie. Zgliczuję się do środka. O, widzę Piggy, patrz.
No i...
Halo, Piggy! O, jest ktoś jeszcze, zobacz.
No ale poczekaj, no jak ty to robisz? Kucasz, oddalasz kamerkę, wtedy widzisz w drugą stronę.
Halo, Piggy! Halo, cześć!
Widzisz drugą stronę i jak widzisz tą drugą stronę, to wtedy co robisz?
Patrz i się ucz.
No nie, ja nie widzę, jak oddalasz kamerkę.
O. Dało mi się.
No ale jak?
Normalnie. Czy tu jest Piggy? Nie. Ej, gdzie jest Piggy? Możesz mi pomóc?
Powiem ci, twoje tłumaczenie jest rewelacyjne, jak mówisz normalnie.
<laughs> Powiedz, gdzie jest Piggy. To jest czerwony, to czerwony już tu był.
Piggy jest w tej piwnicy. O, teraz już wyszła sobie na parter. Jest na parterze.
O, dobra. Tutaj coś jest, nie, są lasery. Czy ona idzie do mnie? O, widzę ją. O, jest to typowa. Czy to typowa mi otworzy drzwi? Jeszcze szary jest potrzebny i kod jest potrzebny. Kod? Kod był w piwnicy. Ona weszła do piwnicy. Ona ma ręcza. Ręcz już się nie przyda, bo... A nie, przyda się! Chodź! Chodź! Chodź, typowo! Ręcz! Chodź!
Mimowymi znakami jej tego nie...
No nie, ona ma teama, bo one wyglądają tak samo. Bo ona ma ręcza, ona nie chce za mną iść. Spadaj mi, typowo. Czyli już widzę, że nie wygram gry.
O, mogę być duchem!
Możesz?
Mogę być duchem i sobie chodzić po mapie.
Halo, no typowo, no chodź mi tu! Ręcz! Ręcz jest potrzebny.
A ja tylko muszę gliczować.
Ręch! Ręcz! Tutaj ręcz! Jest, dobra, może to zrobi. Tylko...
Ja tutaj tam patrzę, jakbym był dosłownie graczem.
Tak? A ty możesz przyjść na przykład przy mnie?
No tak, poczekaj, zaraz.
Ha! Głupia Piggy.
Gdzie ty jesteś?
Jestem u góry. Na samej górze jestem.
Dobra, to ja tam patrzę.
Kurde. Czy tam nic nie było naprawdę z tymi laserami?
No jestem koło ciebie, jestem koło ciebie, widzisz mnie?
O dobra. Nie, nie widzę cię, przecież jesteś duchem.
To jest prawda.
Jak mam widzieć ducha?
Nie, ja nie mogę kucać.
A! Co?
Ja w ogóle przy Piggy przeszłem i nie zginąłem, ale później zginąłem. Ale trudno.
Aha, czyli już zginąłeś, dobra. Blaze. To dawaj, wychodzimy.
Ghost! Ale szysz jestem duchem, mogę sobie patrzeć.
No to wejdź już do Robloxa i
A mogę zginąć? Czekaj, spróbuję. Mogę zginąć od Piggy? Halo? O, jesteś Piggy. Gin! Ja chcę zginąć. A nie da się. Jeszcze mnie to by było bez sensu. Dobra, nieważne. Leave.
wyjdź i
Hidden ending. Wow. Play. O, jestem na tym.
do
Jestem na policji. Ale czy...
na policji.
Jestem na station. Czy wyjście jest otwarte już?
Ja nie wiem.
Ja w ogóle nie w tą stronę poszłem, żeby zobaczyć, gdzie jest wyjście. Gdzie jest Piggy w ogóle? Czy to jest Piggy?
Nawet nie wiem.
Nie. Idę zobaczyć, czy wyjście jest otwarte.
Nawet nie wiem, gdzie. Później.
Wyjście nie jest otwarte nawet!
Ewidentnie nie.
Tam jest babcia! A ja mogłem zginąć, tam jest w ogóle młotek. O dobra, bacon chyba. Zrobił? Nie, nie zrobił. Ja w ogóle tam weszłem, wiesz? I ja prawie bym zginął.
Jestem blisko monitora, to pierwsze kamerki to tak
Missing. Tu George jest, patrz. Georgie.
strasznie wygląda.
W ogóle cały czas gramy w Book 1, a my przecież mamy jeszcze Book 2.
Faktycznie. Dobra, to teraz taki odcinek i zrobisz, i dawaj zrób trzeci odcinek 2.
To jest bot w ogóle. Part 3, dobra.
I zginęli.
To jest w ogóle bot, jakbyś chciał wiedzieć. O, co to jest? A ty też miałeś tutaj jakąś niebieską kreskę? Mogę się na nią...
No tak.
Ja nią kliknąłem, miałem 1 z 6.
No tak, no.
Wcześniej jak kliknąłem w house'ie, to miałem 2 z 8, a jak kliknąłem na galerii, to miałem 1 z 9.
Właśnie niechcący wskoczyłem do toksycznej wody.
Zginąłeś?
Tak, toksycznej jak ty.
Nie jestem toksyczny. No chyba, że ktoś na mnie nasika. Kotek! Miau, miau. No dobra, to co teraz? Spigi.
Dobra.
Czy ty wyszedłeś z gry, czy co robisz?
To nie, ja teraz się wyobserwuję i
O, no nie, no bez jaj. Czemu akurat muszę iść?
tą grę.
Ja wiem, gdzie jest szary klucz, tylko że mnie ten... Tam Piggy była.
Skończymy to nagrywanie. Jak tą grę skończymy, to...
O, już ktoś otworzył tutaj.
Niebieski klucz.
No.
Co ci? To jest ten. Bateria potrzebna. Halo. Jest zamknięty? Nie działa. A! Jezu! Ja się przestraszyłem, bo ja w ogóle nie zauważyłem tej pigi.
No ja tak straszę. Jeny!
Ja w ogóle idę, idę, za tym kontenerze nagle patrzę, to pigi znikąd mi się pojawia.
Game over jest.
Wyjście oczywiście nie jest otwarte. Bo ja... Wiesz, gdzie był szary klucz?
A gdzie był szary?
W tamtym złotym sejfie.
Aha.
Wiesz, gdzie jest złoty sejf?
No wiem.
Przy wyjściu. Ja mogłem się zgliczować, tylko że tam jak szłem, to tam było właśnie ten.
Nie. 2 lata temu z tobą grałem i jeszcze to pamiętam.
To co teraz?
Teraz wyłącz nagrywanie.
Kończymy, nie? Dobra, więc dzisiaj kończymy odcinek, więc do zobaczenia, cześć. Pożegnaj się, Gałcio.
Pa, pa!